Witam. <clears throat> Pośpieszyłem się. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o grze BACKFLIP MADNESS. Bardzo mała produkcja, bardzo stara, już nie jest aktualniana, to jest zamknięty projekt. Projekt praktycznie nie tego twórcy. Skrypt został kupiony, znalazłem ten skrypt na CodeCanyon. Dokładnego linku Wam nie będę podawał, bo to myślę, że jest niepotrzebne, żeby tam ludzie tworzyli kopię za skrypt warty dwa dolary, tak? Może sobie wejdźmy na nią. BACKFlip MADNESS. No i tutaj mamy, widzimy, że gra została pobrana pół miliona razy, gdzie przy kwocie trzy złote sześćdziesiąt dziewięć groszy to jest całkiem dobra kwota. Tutaj mamy też oczywiście ocenę cztery i dwa na dwadzieścia cztery tysiące głosów. To jest, mi się wydaje, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, naprawdę bardzo dobrze. I tutaj mamy, że jest gra zręcznościowa. To jest praktycznie mini gierka, którą sobie wczoraj zakupiłem wieczorem. To był y, średni zakup. Dobry zakup to jest, gdy kupimy G T A pięć na Androida. Um, zły zakup to jest, gdy kupimy, mm, no nie wiem, to jest, gdy kupimy, nie wiem, odtwarzacz muzyczny, który odtwarza tylko filmy. Więc tutaj ja jeszcze nie oceniłem tej gry, jak widzicie, jak, jak napisałem w recenzji, ja tą grę dopiero będę oceniał po, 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 po nagraniu, po sklejeniu tego. Tutaj widzimy inne gry tego studia. Tutaj mamy trzy, praktycznie to są dwie. Źle tam napisałem i tego nawet nie będę zmieniał. Tutaj mamy Radio Ball, tylko że tutaj widzę, że jest wersja darmowa i wersja płatna i tutaj jest, to są ogólnie, oni są od minigierek, oni jakiejś wielkich produkcji nie mają. Przeczytajmy sobie o tej grze. BACKFLIP MADNESS to dynamiczna i ekstremalna gra. Zabarwiona parkurem. Twój cel jest prosty. Wykonaj jak najwięcej spektakularnych trików i wyczynów. Cechy. Wiele backflipów i lokacji. Do tego nie doszedłem. Akrobacje w stylu parkour i freerunning. Realistyczna fizyka gry, osiągnięcia, wyzwania, ranking. To powinien usunąć, bo to w ogóle nie działa, ale o tym później. Trzy poziomy trudności, powtórki akcji i wybór stroju normalny oraz ninja. Wersja to jest jeden dwa dwa, data aktualizacji to jest, e, jak tutaj się To jest listopad, drugi listopad dwa tysiące dwunasty rok, pobrano pół miliona razy, wielkość to jest sześć mega. I to jest studio i support, gdzie chyba nawet nie warto pisać. No dobra. Tutaj mamy jakieś screeny do map, do których nawet nie doszedłem, nie mam do nich dostępu. Ale dobra, otwórzmy sobie tą grę.
Warning. The following game features stunts performed either by professionals or under the supervision of professionals. Accordingly, games.
Tak. Przyciszę sobie, przepraszam. No dobra, i lecimy. Zacznijmy od credits. Tutaj są podziękowania, tak. Podziękowania dla na przykład Huberta Śliwki. No, mi się wydaje, że to jest prosty, polski programista. Tutaj mamy, że dwa tysiące dwunasty i wtedy się zakończył projekt. Tutaj mamy Leaderboards, czyli tam osiągnięcia, te różne challenge i, i w ogóle to wszystko powinno być z połączenia się z kontem Google plus. Jednak tutaj tego połączenia nie ma, bo w międzyczasie Google zmieniło A P I, gdzie wszystkie aplikacje wtedy powinny zmienić swoje A P I i kod źródłowy aplikacji. Oni tego nie zrobili, więc nie mamy oczywiście do tego dostępu. Mamy oczywiście też ustawienia, gdzie możemy sobie ustawić. E, trudność gry jest normal, easy i very easy. To, to ustawienie też mamy podczas gry. Mamy słabą grafikę, safe mode i teraz muzykę. Możemy sobie włączyć muzykę lub efekty specjalne. Mamy jeszcze blond, ninja outfit, czyli strój. Może ja sobie to wyłączę, żeby było klasycznie. I y, możemy też sobie oglądać replaye. To jest też dosyć fajna funkcja, o tym też później. I może sobie zagrajmy. Mamy oczywiście do wyboru osiem plansz. No, oczywiście ja z pierwszej nie wyszedłem, mój maksymalny wynik to tysiąc siedemset dwadzieścia sześć. Ale lecimy dalej. I teraz mamy Get Ready. Jestem gotowy. I tutaj mamy do wyboru dwa tryby. Play to jest, to jest to, gdzie chcemy przechodzić dalej planszę, a Free Play to jest tam, gdzie chcemy trenować. My naciskamy sobie Play. I teraz tak, gra polega na tym, żeby wykonać ewolu-, ewolucję i wylądować między tymi czteroma pachołkami. Sterujemy za pomocą tutaj tego niebieskiego kółka. W tym niebieskim praktycznie za pomocą. Klikamy w to kółko. Musimy. Pierwsze kliknięcie to jest, gdy on się wybija do góry. Drugie kliknięcie to jest, gdy on wykonuje ewolucję. Trzecie jest, gdy on prostuje się do lądowania. Spróbujmy. Raz, dwa, trzy.
No, więc jeden ominąłem, czyli wybicie się do góry. Jest wybicie, wybi-, przygotowanie do skoku, skok, ewolucja i lądowanie. Tutaj mamy, poczekajcie, tutaj mamy trzy okienka nad tym polem, bo normalnie tego nie możemy tutaj wykonywać w innym polu, tylko tutaj wykonujemy ewolucję. Klikamy do akcji ewolucji, można tak to nazwać. I tutaj nad tym mamy trzy takie okienka. I pierwsze okienko to jest ustawienie się strony postaci, czyli lewo, prawo, lewo, prawo. Drugie okienko to jest ewolucja, jaką będziemy wykonywać jako pierwszą. Możemy też ją wykonywać jako jedyną, która odpowiada trzecie kółko, trzeci kwadrat. <sighs> Więc tak. Drugi kwa-, w drugim kwadracie mamy trzy ewolucje. Taką lub jeszcze mamy taką. No i się nie udało. Możemy też wykonywać dwie ewolucje naraz, gdzie to będzie wyglądało tak. Raz, dwa, trzy, cztery, no to praktycznie pięć musimy zrobić. Bo jest przygotowanie do skoku, skok, pierwsza ewolucja, druga ewolucja i lądowanie. <clears throat> Tutaj pod spodem widzimy teraz dwójkę. To jest liczba żyć, tylko że tu powinna być trójka, gdzie powinno się kończyć na zero. I teraz mamy tak, gdy umarnę sobie, to widzimy już jedynkę. I później mamy zero i zero, czyli game over. Po zero, po zero jest game over. Z boku widzimy takie po w lewym górnym rogu widzimy takie trzy kreski, co zazwyczaj oznacza menu i tak też jest w tym przypadku. Widzimy pierwszy to jest takie play. O, to się wydaje play, ale to jest zmiana, zmiana trudności na easy, very easy i normal. Drugi to jest wyłączenie muzyki, trzeci dźwięku, czwarty to jest powrócenie, czyli restartowanie levelu i piąty to jest wyjście z gry. Następny przycisk jest po prawej stronie, nazywa się replay, jak się domyślacie, to jest powtórka z akcji. Możemy sobie zobaczyć i przeanalizować, jak wyglądał nasz błąd albo poprawny skok. Też oczywiście replay wtedy działa. No i ogólnie o co chodzi. Więc tak, przechodzimy sobie, tak, klikamy, skaczemy, wykonujemy ewolucję, lądujemy w kwadracie. Poczekajcie, bo w tym razem mi się nie udało. Kurwa, tym też nie. Przepraszam za takie wulgarne słowa. No mówię, ja w tą grę po prostu nie potrafię grać.
Aha, bo może za dużo ewolucji. I w tej ewolucji to ja też w ogóle nie jestem mistrzem. Więc może X, a tu sobie weźmiemy tą najprostszą. Ok, udało się. I teraz przechodzimy do następnego, do następnej pozycji na mapie. Ok, i tak przechodzimy. Gdy y, przejdziemy wszystkie te pozycje na tej mapie, odblokuje się następna mapa. Za każdą ewolucję tutaj dostajemy punkty. Aktualnie mamy siedemset dwanaście, gdy wykonam poprawnie skok. Aha, to jeszcze trzeba poprawnie wykonać skok. No się nie udało. Gdy poprawnie, to punkty zostaną dodawane. Dalej mamy level, który osiągnęliśmy. Ja mam level trzeci. Niedługo bym miał czwarty, ale zaraz odinstalowuję tą grę, gdyż ja w takiej gry nie gram. Tym bardziej, że nie potrafię w nie grać. Hmm. Gdy odblokujemy, przechodzimy do następnej planszy i do następnej. Mam tych plansz osiem, jak wcześniej wspomniałem. Hmm. Czy coś jeszcze do opisania mam? Myślę, że nie. To by było na tyle. Dodatkowo mogę powiedzieć, e, dosyć tego, że projekt został zamknięty. Gra nie jest praktycznie tak bardzo kompatybilna e, z naszymi urządzeniami. No nie, nie jest funkcji, w pełni funkcjonalna. Myślę, że Google powinno usuwać albo przynajmniej pisać prośbę o usunięcie takiej gry, gdyż one no, osłabiają jednak ten sklep. Osłabiają jednak, o tutaj na przykład widzimy, bug kamery jest. No to się nie ma co dziwić, to jest dwa tysiące dwunasty rocznik, no to jest bardzo, bardzo słaby projekt. Bardzo słaby projekt. Tutaj mam też oglądanie mapy, jak tutaj wygląda. Jeszcze sobie pooglądać wszystko. Taki trapez, też na nim skakałem, już tam chyba nawet blisko byłem do końca, ale no się nie udało. Praktycznie to by było na tyle. Na tyle. No ta gra nie ma tak dużo. No to jest taka mała gierka. Moja następna recenzja będzie o dużo większej produkcji. Będzie nadal aktualny projekt i to też nie będzie droga gra. Ale myślę, że każdy powinien w nią zagrać i spróbować. Tak samo jak w tą. Każdy powinien zagrać i spróbować. Może potrzebujemy trochę cierpliwości, wytrwałości i refleksu. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam.